Cześć wszystkim! W tym filmie chcę opowiedzieć, jak stworzyć paryski wystrój w swoim domu, uchwycić jego duch i atmosferę, nawet jeśli wydaje Ci się, że pomieszczenie nie jest do tego odpowiednie. Co więcej, paryski wystrój można stworzyć za pomocą prostych trików dekoracyjnych, a nie tylko poprzez gruntowny remont. Dlatego weź z tego wideo te elementy stylu, które Ci odpowiadają. Nazywam się Karina Milchina. Jestem architektem wnętrz i założycielką studia Milchina Design. Jesteście na moim kanale, gdzie filmy poświęcone są projektowaniu i remontowi na każdym etapie. Subskrybujcie kanał, kliknijcie dzwoneczek, aby być na bieżąco ze wszystkimi nowościami. Francja miała ogromny wpływ na historię wnętrz i na to, jak wyglądają nasze przestrzenie dzisiaj. Wnętrza Wersalu w swoim czasie zrobiły tak ogromne wrażenie, że ich echa i interpretacje można znaleźć w domach wielu królów, cesarzy, bogatych ludzi, a nawet współczesnych władców. Jednak nawet teraz, w czasach postmodernizmu, w erze odważnych miksów, Francuzi wciąż wyróżniają się swoim wyjątkowym podejściem do urządzania wnętrz. Przedpokój. Tak jak teatr zaczyna się od wieszaka, tak współczesny paryski wystrój zaczyna się od przedpokoju. Paryskie domy to nie tylko wnętrza, ale historia z życia ich mieszkańców, a ta historia zaczyna się właśnie w przedpokoju. Dlatego nie powinien on przypominać żadnego innego, bo wy nie jesteście tacy jak inni. Przedpokój to w tym przypadku nie tylko funkcja przejścia do innych pomieszczeń, ale początek spektaklu o was. Miejsce, w którym chcecie się na chwilę zatrzymać, spojrzeć na ramkę obrazu, na krawędź wazonu i poznać życie mieszkańców domu przez osobiste, emocjonalne przedmioty w paryskim przedpokoju. To nie jest tylko przejściowa, techniczna przestrzeń. Ma ona pozwolić waszym gościom poznać was, dowiedzieć się, skąd pochodzicie, co jest dla was ważne, a może nawet o czym marzycie, do czego dążycie. Paryski przedpokój to granica między nieprzyjazną ulicą, mroźnym śniegiem, deszczem, a waszym osobistym światem i indywidualnością. Dlatego śmiało używajcie tutaj swojego ulubionego koloru, nawet jeśli nie jest to tradycyjny jasny czy intensywny odcień. Ważne, by był to wasz ulubiony kolor, który odzwierciedla was. W przedpokoju oczywiście trzeba umieścić funkcjonalne przedmioty, takie jak szafy na odzież i wieszaki, najlepiej zamknięte. Czasem uda się też postawić konsolę lub komodę, na której znajdą się zdjęcia lub ciekawe drobiazgi, które pozwolą zajrzeć w uniwersum waszego życia.
Francuski wystrój to nie minimalizm, tu liczy się opowiedzenie swojej historii. Dlatego umieszczajcie w przedpokoju dzieła sztuki, książki, fotografie, które opowiadają Waszą osobistą historię. To mogą być nawet najdziwniejsze przedmioty. Może sieć rybacka, jeśli jesteście miłośnikami wędkarstwa, rękawice bokserskie albo baletki zawieszone w złotej ramie. Na konsoli lub komodzie nie zapomnijcie o dyfuzorach zapachowych, które delikatnie otulą Was i Waszych gości Waszym ulubionym zapachem. Salon. Francuski salon to najważniejsze pomieszczenie w domu, najbardziej publiczne, w którym gromadzą się najlepsze rzeczy, najlepsze meble, najlepsze dzieła sztuki. Tradycyjny salon to osobne pomieszczenie przeznaczone wyłącznie do spotkań towarzyskich, nie połączone z żadną inną funkcją. Nie jest połączony z kuchnią nie tylko dlatego, że zasady budowy były wówczas inne, ale także dlatego, że kuchnia była uważana za przestrzeń techniczną. W kuchni ludzie mogą gotować jedną ręką, wkładać naczynia do zmywarki drugą, a trzecią nalewać wino gościom, starając się nie stracić wątku rozmowy. Francuzi patrzą na to i pytają, czy naprawdę można robić wszystko naraz i czerpać przyjemność z życia. Francuzi uważają, że stworzenie przestrzeni z określoną funkcją kształtuje poczucie oryginalnej koncepcji. Regularne używanie pokoju zgodnie z jego przeznaczeniem prowadzi do wykształcenia rytuału, a rytuał ze swoją uspokajającą mocą staje się oddechem francuskiego domu. To moment, kiedy można usiąść z bliskimi przy kieliszku wina i lekkich przekąskach. I odbywa się to właśnie w salonie. Sufitowe listwy, gipsowe profile, gzymsy, rozety. Wszystko to może obficie występować w dekoracji pomieszczenia. Na tym tle ważnym elementem stylu będzie lustro w złotej ramie, które może wisieć nad kominkiem, zarówno prawdziwym, jak i fałszywym. W salonie może znaleźć się klasyczny żyrandol, zwłaszcza jeśli nie uda się wkomponować nic innego klasycznego, lub nowoczesny, jeśli klasyka w wystroju jest już za dużo. W tym przypadku należy stworzyć teatralny kontrast. Kolory w salonie powinny być głównie neutralne i stonowane, a jaskrawe i intensywne akcenty mogą pojawić się tylko w detalach. W salonie warto umieścić jeden lub dwa konceptualne obiekty sztuki lub meble, które prowokują dyskusję, najlepiej na temat sztuki lub filozofii życia. W salonie musi koniecznie pojawić się kontrast. Sztuka i odrobina przekory, ponieważ do rozmowy potrzebujemy swobodnej, otwartej atmosfery. Francuzi uwielbiają szokować swoich gości, rozluźniać ich, rozmawiać z nimi i nigdy nie pozwalają im się nudzić.
Bardzo ważne jest, aby meble w salonie były ustawione w taki sposób, by prowokowały do rozmowy, a nie w formacie kina, gdzie wszyscy siedzą razem, ale milczą, wpatrzeni w telewizor. Co więcej, we francuskich salonach specjalnie nie wiesza się telewizorów. Francuzi bardzo lubią styl twarzą w twarz, przyjmowanie aperitifów, lekkich przekąsek, które można jeść rękami, pić wino i rozmawiać ze sobą. Czasami używają do tego pięknego stolika na kółkach do serwowania, co również jest bardzo ważnym elementem francuskiego stylu. Przypominam, że nasze biuro od ponad 6 lat zajmuje się projektowaniem wnętrz o dowolnym stopniu złożoności. Pracujemy w Krakowie i na terenie całej Polski. Także obsługujemy klientów z innych krajów, ponieważ mamy w pełni opracowany system pracy zdalnej. Wiemy, jak skutecznie realizować projekty w formacie online. Wszystkie dane kontaktowe znajdziecie w opisie pod tym wideo. Możecie również przejść na naszą stronę i zostawić zgłoszenie na niezobowiązującą wycenę dowolnego projektu, który Was interesuje. Kuchnia. Teraz przeanalizujemy francuskie kuchnie. Często są one małe, a wręcz bardzo małe, ponieważ tradycyjnie kuchnia była uznawana za pomieszczenie techniczne i brudne. Ale to wcale nie oznacza, że musi być brzydka. Fronty kuchni mogą być proste, ale sama kuchnia może być pełna sztuki i obrazów. Najlepszą atmosferę tworzą obrazy olejne, które warto jednak pokryć ochronnym lakierem. W małych kuchniach zazwyczaj znajduje się niewielki okrągły stół, idealny na śniadanie albo filiżankę kawy z croissantem, jak w małej francuskiej kawiarni. Co więcej, okrągłe stoły doskonale wyglądają w rogu lub przy ścianie, dodając kuchni lekkości i przestronności, w przeciwieństwie do prostokątnych, które z jednej strony są przyciśnięte do ściany i wprowadzają uczucie ciasnoty swoją ograniczoną formą. Nad takim okrągłym stolikiem doskonale będzie wyglądać zwisający z sufitu żyrandol. Będzie on oświetlał posiłki i dopełniał kompozycję strefy jadalnej z góry. Zawsze świetnie, jeśli we francuskiej kuchni udaje się wygospodarować miejsce na spiżarnię lub jakąś przestrzeń do przechowywania. Francuzi zawsze mają zapasy dżemów, oliwy lub kiszonek. Kolejny ważny aspekt. Mimo artystycznego charakteru we francuskich kuchniach panuje porządek. To swoisty rytuał, który nakazuje, aby każdy przedmiot miał swoje miejsce, a w szafkach dominowała systematyka przechowywania.
Jeśli to możliwe, a układ pomieszczeń na to pozwala, Francuzi często robią sobie osobną jadalnię. Jest to pomieszczenie bez telewizora, ale często z kominkiem. Zawsze znajduje się tam szafka lub komoda na obrusy, sztućce, srebra stołowe, serwetki, podkładki, świece i inne akcesoria do nakrywania stołu. Czasami w jadalni umieszcza się bufet na ekspozycję pięknej zastawy. Naczynia i kieliszki powinny pochodzić z jednej kolekcji, zwłaszcza jeśli preferujesz klasyczny styl. Francuzi mają taką tendencję. Można mieć także kilka takich kolekcji, które powinny współgrać ze sobą na zasadzie kontrastu wzorów, jeśli preferujesz bardziej kreatywne podejście do serwowania i lubisz nietypowe miksy. Francuzi starają się nie objadać, wstając ze stołu z lekkim uczuciem sytości, nie podjadając między posiłkami. Jeśli już jedzą, to tylko z estetyczną przyjemnością i pełną uwagą na piękno procesu. Warto zwrócić uwagę na detale. W nowoczesnych układach przestrzennych kuchnia, jadalnia i salon często łączą w jedno pomieszczenie, dlatego należy zadbać o wyraźne wydzielenie stref funkcjonalnych, aby nie zakłócać rytuałów rozkoszowania się każdym osobnym momentem i nie łączyć tych stref w jedną. Łazienka. Paryska łazienka początkowo pełniła rolę pomieszczenia technicznego, ale obecnie coraz częściej jest przestrzenią, która pełni funkcję boudoir, miejsca prywatności, refleksji, czytania i relaksu. W zależności od wyboru płytek, farby czy koloru ścian, można ją także ozdobić lustrami lub obrazami w złotych ramach. Ważne jest, aby wentylacja działała prawidłowo lub w takim przypadku warto rozważyć użycie reprodukcji. Dodatkowo łazienkę można udekorować lampami o nietypowych kształtach, a nawet żyrandolami. Inspiracji warto szukać w paryskich łazienkach sprzed XX wieku, które często zawierały duże fotele lub krzesła, tworząc atmosferę luksusu i komfortu. Kolejnym obowiązkowym elementem francuskich łazienek są stoliki przy wannie, na których można postawić kieliszek wina, książkę, a także ulubiony perfum. Dzięki tym detalom łazienka staje się nie tylko miejscem oczyszczania ciała, ale również chwilą przyjemności i odnowy. Sypialnia. Paryskie sypialnie najczęściej utrzymane są w spokojnych odcieniach, aby intensywne kolory nie zakłócały psychiki przed snem. Sypialnia Francuzów to przestrzeń maksymalnie intymna, wypełniona osobistymi przedmiotami, które mają dla nich duże znaczenie i którymi pragną cieszyć się w samotności, nie dzieląc się nimi z nikim. Charakterystycznym elementem paryskich sypialni jest duże lustro w złotej ramie, które dodaje elegancji i sprawia, że wnętrze staje się bardziej przestronne.
Żyrandol może być klasyczny, a nawet antyczny, jednak najlepiej prezentuje się na tle nowoczesnym, w otoczeniu współczesnych mebli i prostych ścian. Alternatywnie można postawić na nowoczesny żyrandol w klasycznym wnętrzu, co stworzy interesujący kontrast. Ważnym elementem są także złote, misternie zdobione ramy. W takich ramach można umieścić nie tylko lustro, ale również na przykład mapę Paryża. Zamiast tradycyjnego zagłówka łóżka warto rozważyć postawienie pięknego tkaninowego parawanu, co doda wnętrzu lekkości i oryginalności. Ogólne zalecenia. Nowoczesne francuskie wnętrza opierają się na maksymalnym kontraście tekstur, faktur, kolorów oraz tradycji francuskich w połączeniu z nowymi trendami meblowymi. Im wyraźniejszy ten kontrast, tym lepiej. Podstawowe materiały, które mogą stanowić tło, to drewniane podłogi, zwykłe lub tak zwana francuska jodełka, znana również jako chevron. Podłogi imitujące francuską jodełkę powinny być matowe lub półmatowe. Unikać należy błyszczących, lakierowanych powierzchni. Ciekawe jest to, że to właśnie Francuzi jako pierwsi zaczęli łączyć złote, mosiężne i srebrne metale w jednym wnętrzu, nadając temu zjawisku kulturowy wymiar i łamiąc zasady. To daje ogromną swobodę miłośnikom paryskiego szyku, ponieważ nie trzeba dopasowywać wszystkich metali w pomieszczeniu do jednej tonacji. Wystarczy połączyć te, które najbardziej się podobają. W nowoczesnym paryskim stylu doskonale sprawdza się również styl color block oraz wyodrębnianie stref funkcjonalnych kolorem, szczególnie w małych mieszkaniach, gdzie sztukaterie i gipsowe listwy mogłyby zbytnio obciążyć przestrzeń. Jeśli planujesz urządzić swoje mieszkanie lub dom w stylu paryskiego szyku, nie rób tego od razu, lecz napełniaj przestrzeń stopniowo. W takim wnętrzu pojawi się pewna spontaniczność i twórczość właściciela, która zrodzi się dopiero po długich, refleksyjnych rozważaniach o domu, pustych wnękach, wolnych fragmentach ścian. Będziesz stopniowo wypełniać przestrzeń sobą, a stanie się ona przedstawieniem, spektaklem na Twoją cześć. Co ciekawe, dla niektórych to może mieć leczniczy efekt, na przykład efekt akceptacji samego siebie i odnalezienia wewnętrznej harmonii. Wtedy Twój dom będzie znał Twoją przeszłość, wspierał Twoją przyszłość i chronił w teraźniejszości uspokajającymi rytuałami, tak jak ma to miejsce we francuskich domach. Polub ten film, zasubskrybuj kanał i zostań sponsorem, aby pomóc w jego rozwoju. Do zobaczenia w następnym filmie.